Cześć! Oto pięć ciekawostek, których na pewno nie wiedziałeś o Jordanii. jeden. Na tamtejszej pustyni Wadi Rum kręcono film Marsjanin i nagrodzony siedmioma Oscarami film Lawrence z Arabii. dwa. Morze Martwe Jordanii wysycha. Naukowcy szacują, że w przypadku braku działań za trzydzieści lat z morza nic nie zostanie. trzy. W Jordanii dniami wolnymi od pracy jest piątek i sobota. Warto wziąć to pod uwagę, planując zakupy lub chcąc jechać wtedy na lotnisko. cztery. Król Abdullah drugi jest kierowcą rajdowym, spadochroniarzem, nurkiem oraz pilotem. Służył kiedyś nawet w jordańskich siłach specjalnych. pięć. Zgodnie ze starożytną tradycją jordańską, gość, który został zaproszony do stołu, musi najpierw trzy razy odmówić przed tym, zanim wyrazi zgodę. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek oraz napisz w komentarzu, o czym nagrać kolejny film. Miłego dnia!